Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej związanej z akcją, której w Bielsku-Białej jeszcze nie było. Akcją wspólną trzech klubów Ekstraklasy, siatkarskiego BKS-u Aluprof oraz również drużyny siatkówki BBTS Bielsko-Biała, a także piłkarskiego TS Podbeskidzie Bielsko-Biała. O tej akcji myślę, że tutaj więcej powiedzą właśnie Paulina z Maurycym, ale tak na początek chciałem zapytać panią Małgorzatę, bo wy już ideę akcji znacie, będziemy ją stopniowo odsłaniać tutaj dziennikarzom, ale wie pani, na czym cała akcja polega i proszę powiedzieć, jak pani uważa, kto na tym najwięcej skorzystał, na takim wspólnym bilecie trzech klubów?
No sądzę, że na pewno kibice za dużo niższą kwotę mogą zobaczyć aż 3 spotkania. My na pewno, ja sobie tego życzę, że my również na tym skorzystamy, ponieważ niektórzy kibice, którzy być może nigdy nie uczestniczyli w meczach siatkarskich, pojawią się na naszej hali. I tutaj pod tym względem również oni też skorzystają, gdyż u nas jest ciepło, nie tak jak na piłce nożnej. <laughs> No i co? U nas na pewno to jest siatkówka kobieca, więc kobieta zmienną jest, więc u nas gwarantowane są na pewno emocje.
Nie tylko zachęcamy, ale także ułatwiamy sprawę kibicom, ponieważ jeden bilet na trzy spotkania to jest bardzo prosta sprawa. Wystarczy zgłosić się do jednego z punktów dystrybucji i powiedzieć, że chcemy się wybrać na te wszystkie trzy mecze. Kibic otrzyma w pakiecie wszystkie trzy bilety. Bilety są w bardzo atrakcyjnych cenach. Trzy bilety, cena ulgowa to już jest 20 zł, cena normalna to 30 zł, więc bardzo atrakcyjne ceny.
37 tysięcy i gdzie on wejdzie na halę? No nie wejdzie, jak będzie chciał.
Wszystkie szczegóły znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Tam są dokładnie rozpisane godziny punktów dystrybucji biletów, także zapraszamy serdecznie.
No na pewno tradycje i piłkarskie, i siatkarskie w Bielsku są dosyć spore i to na pewno wpływa na to, że kibic przychodzi na stadion czy na halę. Ale to nie tylko to, że kibicuje. Wydaje mi się, że miasto, które ma 180 tysięcy mieszkańców, jest takie prosportowe i powstaje mnóstwo jakichś hal sportowych, stoków narciarskich czy tras biegowych, stadion bardzo piękny. Także to wpływa takiej modzie, która się staje bardzo popularna w Polsce. Jest moda na sport i to nie tylko kibicowanie, ale uprawianie sportu wpływa na to wszystko, że przy tym miasto się rozwija i my z tego korzystamy. Praktycznie są 4 kluby ekstraklasowe w Bielsku i naprawdę z tego się trzeba cieszyć. I tu również duża zasługa miasta, bo Bo gdyby miasto nie wspierało tego wszystkiego tutaj i ta infrastruktura nie poprawiałaby się, to wydaje mi się, że tej popularyzacji sportu w Bielsku by nie istniała i na pewno dalej byśmy byli gdzieś tam za innymi miastami. Dziękuję.
Dzięki bardzo. Panie Marcinie, teraz pana kolej na pytanie, bo tak zachęcamy kibiców do tego, żeby przychodzili na wszystkie trzy mecze, oglądać wszystkie trzy drużyny. A może dobrze by było samemu dać przykład. Proszę powiedzieć, czy pan również śledzi rozgrywki siatkówki kobiet z udziałem BKS-u Aluprof, czy rozgrywki piłkarskiej Ekstraklasy z udziałem TS Podbeskidzia?
No tak, nie może być inaczej. Śledzimy nie tylko ja, ale moi koledzy z drużyny. Oczywiście przy takiej możliwości, przy wolnym czasie również wybieramy się na spotkania, czy to dziewczyn, czy chłopaków z Podbeskidzia i tak jak wcześniej tutaj poprzednicy wspomnieli, idea tej akcji jest taka, żeby kibice nie tylko przychodzili na mecze siatkówki czy piłki nożnej, ale żeby również połączyli to, żeby przychodzili na halę i na stadion.
Myślę, że jest to ciekawa inicjatywa, która też pokazuje, że te różnego rodzaju animozje, które są między naszymi klubami, to też nie jest do końca tak, jak się czasami przedstawia. To jest też, myślę, dobry przykład na to, że wspólnie razem jesteśmy w stanie zrobić coś fajnego i myślę, że jest to też pierwsza taka akcja, jak już wcześniej tutaj Marcin powiedział, ale pewnie nie ostatnia. Co możemy jeszcze zrobić? Myślę, że możemy zachęcić już na przyszły sezon. Być może będzie to na przykład wspólny karnet na wszystkie trzy ekstraklasowe kluby. Co jeszcze myślę, że nie będziemy tutaj wszystkiego zdradzać. Cały czas tworzymy nad następnymi projektami, tworzymy, pracujemy nad następnymi wspólnymi projektami. No i myślę, że systematycznie będziemy uchylać ten rąbek tajemnicy w następnych miesiącach. No i kto wie, być może będzie to współpraca na lata.